Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Poppy Playtime Chapter drugi. Przed nami ostatnia giereczka i oczywiście kolejny odcinek, czy tam maratonu, czy nie maratonu, po prostu kolejny odcinek Poppy Playtime Chapter dwa. Oczywiście wiadomo, łapeczka w górę jak najbardziej i subskrypcja odsyłam serdecznie, jeżeli podoba wam się seryjka i chcielibyście ogólnie więcej jakichś takich gierek ala horrorowych właśnie na kanale. A teraz już lecimy, ciągniemy za trzecią dźwignię wajchę i gramy w ostatnią giereczkę.
Jeez, have you played these before? You're so good!
No.
Seems like you're ready for the final game, Statues! Follow Mommy down the stairs one last time.
Jej! Mhm.
Hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Ja też, ja też myślę, że będę miał so much fun, naprawdę. Coś się właśnie chyba nie otworzyło, halo. Um, albo złapać obiema rękami. Ciągnij to. No chyba nie. Aha, w ten sposób. Dobra, otwieram! Siła masa, moc kiełbasa! Dobra, okej, to o to chodziło. <laughs> Takie proste rzeczy, a ja się tak rozkminiam. Dobra, nieważne, nie? Damy radę, normalnie, tak o, idę. Idę, nie mogę się doczekać tej prześwietnej gry. Hmm. Jakaś drukarka trzy D? Tak to wygląda trochę. Hungry to learn. To, to o tym, to o tym Jacksepticeye mówił. Tak, o właśnie, o fajnie, super.
Do you want to play with P J?
O nie! <laughs> Okej, dobra. Energia, go. Nie, czekaj, co? Wait. Uh... Uuu. Aha. Moment. Mogę się tu przyciągnąć. Ha la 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 la. No i co teraz? Um... Bo normalnie mogę się złapać tu. A, bo tu jest numer dwa. Dobra, czekaj, tylko ja muszę tego użyć najpierw, nie? Czekaj, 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 czekaj. To. Cyk. Cy, cyk. Nie. Nie, to też mi... Wait.
Bo ja się muszę dostać tam i to mi się zapala tylko wtedy, jak jest tutaj energia. No to idę tu normalnie. Spinam się tu. I tu jest numer dwa, a numer jeden jest... What? Czekaj. Inaczej, ja muszę się tu dostać najpierw. Tu mam numer jeden. Wziąć to. Ople, ople, opleść sobie tutaj to. Chyba w tą stronę. Teraz biorę to. Przenoszę sobie energię tu i łapię się drugą ręką. Shit, spuściłem. A, dobrze to zrobiłem, ale się puściłem. Dobra. Ręce mi się popierdzieliły, dobra? <laughs> Wiem co mam... A, fuck. Wiem co mam zrobić. Jop. Dobra. Trzymam. To. Cyk. And, uh, cyk. Druga ręka. Only druga ręka. Cyk. Druga ręka. Cyk. Tu. Cyk. Druga ręka. I cyk. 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 No cyk. No. No cyk. No. No. Ha, halo? O! No to mi się kliknąć nie chciało, ty. Co to miało być? Ja dobrze robiłem, tylko mi się kliknąć to nie chciało. Dobra, co teraz? Mam tu iść? Hello? A, super, fajnie, no. To zaczynamy trzecią grę.
Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
Okej, ale mogę się rozglądać.
You may move again once the lights turn back off.
Okej.
The lovable P J Pug-a-Pillar will follow you. If P J reaches you, your test is over.
Okay. On tam jest!
That's all. Good luck.
Cześć! Hihi, dzień dobry, wi witam.
It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one. But they'd come for games and never come back. They left Mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you, you worked here. So if Anyone deserves to die alone, it's you.
O. On idzie za mną. <laughs> O kurwa. Tam jest easy, normal, hard. O! O! Myślałem, że jestem schowany w dziurze i nic nie będzie. O, cholera. O! <laughs> Ja pierdyle. O, się przestraszyłem. Dobra, czyli w rurze też się nie mogę ruszać. O kurna. O, damn it. Dobra, okej, dobra, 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 dam radę. Okej. O kuźwa. <laughs> Jezu. Idę do harda, bo jak będzie easy, to na pewno nie będzie easy. A hard to będzie hard. Nie wiem. Jezu, on idzie za mną! A! A!
Jezu! No kurna! No, come on! Nie wiem, gdzie mam iść. Jezus Maria! Kurna! Fuck! Co teraz? Halo! Zablokowałem się! Zablokowałem się! Nie mogę nic zrobić! Ej, no co jest? W teksturach się zablokowałem. Halo! Ha halo! No! No, no! Ja się ruszam nawet jak nie ma tego. Ej, no... No nie zrobię tego. No co jest? No nie mogę stąd wyjść! Halo! Ej, no nie wyjdę stąd. No weź mnie już dorwij, co? Bo ja stąd wyjść nie... Ej, to mi się coś zbugowało w ogóle, ty. Bo on tam się nie rusza w ogóle. Co jest? Come on! Jak mogłem się zablokować w takim miejscu dziwnym? No... Nie, nie gadaj. Dobra. Ja w ogóle jakoś źle idę bardzo. Gdzie mam iść dalej? Od tego zacznijmy. Gdzie ja mam iść dalej? Bo on tutaj też w ogóle wchodzi w ścianę, ej.
No. Co jest? Ej, nie rozumiem tego. No bo teraz się będę wracał. Czekaj. Urna. Oh shit. I co teraz? Dobra, tu miałem iść. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej? Keep locked. Ja miałem się tu dostać, kuźwa. Jezus Maria. Nie wiem, on tam łazi wszędzie, nie? No tu się nie mogę dostać. Ej, co ja mam tu zrobić teraz w ogóle? Czekaj, bo spanikowałem w ogóle. Ej, totalnie. A tędy! Okej.
Where did you go?
Dobra.
The game is over. You won. Come back and Mommy will give you the code. Pinky promise.
Okej. Spierdzielamy stąd.
<laughs> Mommy knows the game is really hard, but Mommy's just decided you won. So come back.
Tak, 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 tak. Nie. Absolutnie nie zamierzam wracać.
Like cheaters. The rules are so simple. You die, Mommy gets to watch. <laughs> Come back to me!
Nie. Oh shit.
I will find you. I will find you. And when I
Oh shit. No dawaj. Ona idzie za mną chyba. No nie mogę się tego złapać! No wypierdylaj mnie z tym! Co za dziura dziwna. W mordę kopane. Ja nie lubię takich rzeczy, kuźwa. Łapie się, to masz działać i mnie nie interesuje, kuźwa, że nie. Co teraz? Rotate top ninety degrees. Rotate bottom ninety degrees. What?
Czekaj, ja mam się dostać na Game Station, nie? Dobra. I teraz bottom. Dobra, czyli to ma pewien, pewien, pewien swój zakres, tak? Bo wtedy się przedostanę tam. Nie mogę ustawić, żeby było do Game Station w ogóle, co? Czyli tu zieloną kasetę mogę znaleźć. O ja pierdzielę! Mi się wydaje, że to jeszcze długo, zanim będzie koniec w ogóle, tak naprawdę. Dobra. Um. Dobra, znajdziemy tu coś ciekawego? Nie. Okej, tu mogę przejść, tu mogę przejść. Czy będzie tu gdzieś zielona kaseta? No bo mam przejścia tutaj w różne miejsca, nie? Teraz tutaj na przykład mamy C cztery. Toy Scanner. Okej, czyli tutaj potrzebujemy mieć zabawki. No dobra, no to w takim razie najpierw musimy przejść tam. Okej, wszystko jasne. Pytanie, gdzie będzie kaseta? Czy ona będzie gdzieś tam w którymś pomieszczeniu, czy coś? Dobra. Oj, chyba nie o to chodziło. Muszę ustawić tak, żeby mieć... Żeby mieć przejście tam. A tu mam, nie? Tylko tu, tu, tu. I co? <laughs> Czekaj, to nie o to chodzi. Bo to się do pewnego momentu może obracać. No nie! <laughs> Czekaj. Nie, bo znowu... A! Kurde! To jest tak durnowato skonstruowane. Bo to się obraca do pewnego momentu i potem dopiero tamto się obraca. Ja się muszę dostać tam!
I teraz to. O! O Boże! Dobra. Tak ciężko było to obracać, że no masakra. Dobra. I co, tu będę miał zabawkę?
Meow, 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 buzz.
<laughs> Miau, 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 super. Okej. O, mam złapać. No, aż ty. Ha! No. Ha! <laughs> Nie mogę złapać. No co jest? Ej, czy ja to mam złapać, czy ja to muszę jakoś... Czekaj. Co się stanie, jak ja robię to w ogóle? Aha, do góry wjeżdżam. What the way? What the... What the... Kurde. Nie, tu jest więcej jeszcze, co? Dobra, tu zmieniam, tu zmieniam, lecę do góry. Tu. I... Wow, shit, nie. What the way? What the way? Dawaj! Czekaj, muszę złapać i kliknąć. Nie, nie mogę kliknąć. Aha! Mam! Złapałem? Mam czy nie? What? <laughs> Dobra, mam więcej niż potrzebuję. Dobra, nieważne, nieważne. To był ten dźwięk po prostu za każdym razem taki. To mam więcej nawet niż potrzebuję. Dobra, spoko. Teraz musimy tu... Wow. Co ty se kuźwa za każdym razem jakąś nogę czy coś musisz dupnąć, nie wiem. Ale dobra, czekaj, czekaj, bo tu jeszcze nie znaleźliśmy kasety, nie? Jest tu gdzieś jakaś ukryta kaseta? Zielona? Bo tam nie... Ty czekaj, może ona tam je... Moment, jeszcze tam wrócę, zanim, zanim pójdziemy tu. Bo się okaże, że tu jest jakaś kaseta. Czekaj, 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 bo tu jest duża lokacja, kurde, tu można łatwo to ukryć. A... Dobra, pojedźmy do góry. No, no, łap to!
Okej. Tam mamy znajdźkę. Um, hmm. No nie wiem, no nie wiem. Muszę zjechać takie na pół pięterko. Hmm. Jezu, totalnie nie widzę. Jeżeli tu jest jakaś kaseta, to sorry, naprawdę, ale kurde, nie widzę. Tam spadają zabawki po prostu. Dobra, nie wiem. To jest problem, że naprawdę ciężko jest dostrzec coś w tych ciemnościach. Serio, ja nic kuźwa tu nie widzę. A staram się dostrzec. Hmm. Hmm. Nope. I don't see anything. Anything, anything. No nic kuźwa nie poradzę. Jak nie widzę, to nie widzę. Może tam jednak będzie, zobaczymy. Dobra, teraz znowu musimy się pobawić mostami. Ja podejrzewam, że te kasety to są jakimiś takimi easter eggami na zasadzie, że wiesz, znajdziesz, możesz sobie otworzyć jakąś kasetę i jest fajnie, nie? Ale... Ale problem jest właśnie, żeby je znaleźć, kurczę. Wait, w ogóle ja tu mam ten. Czekaj, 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 czekaj. Transfer request tutaj mamy. Eksperyment jeden dwa dwa dwa, Mommy Long Legs. Unique ability to stretch any limbs one hundred feet. Okej, dobra, dobra, dobra. Problem. The hostility <laughs> is quickly becoming problematic. Okej, dobra, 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 okej, rozumiem, rozumiem. Rozumiem, o co chodzi. No tam chcieli przetra- prze przetransferować, no bo generalnie ona miała mały problem z byciem y, agresywną, że tak powiem. Dobra, czekaj, może gdzieś tutaj na górze kaseta by była, ty. Nie? Ja pierdzielę, ej, ciężko strasznie dostrzec. Specjalnie tak pokitrali, kuźwa. Nie mogłoby to być w jakimś bardziej widocznym miejscu. Ja bym sobie obejrzał te kasety, no. <laughs> A tu się nie da. No dobra, e, no to wracamy. Czekaj, bo ja muszę się dostać teraz na prawo. To... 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 To...
Dobra, mam. Trochę bardziej rozumiem, przez to, że to jest takie długie, to troszeczkę inaczej jeździ. Po prostu o to chodzi. Dobra. Proszę bardzo, skaner. Okej. No i pięknie, jesteśmy tutaj. Może tu będzie kaseta, e? Hmm. Mamy wenty, wszystko spoko, ale... Ty no dajcie mi zieloną kasetę, no, come on. Confined space permit request, do not enter. Ta, do not enter. Ja kuźwa wchodzę wszędzie, panie. Się nie przejmuję. Absolutnie. Hello? Ty w ogóle w którą stronę ja mam iść, bo tu mam przejście i tam mam przejście. O kuźwa, ty, czekaj, bo tu jest jeszcze więcej tych. Tu mogę wejść? Nie, nie mogę tu wejść. Aha! Tu? Tu zamknięte. I jeszcze czerwony, kuźwa, trwa. No zarąbiście, nie? Ja nawet zielonej kasety, żebym nie znalazł. A tu czerwoną już mam. To fajnie. <laughs> I tu mamy energię. O nie, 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 panie, panie kochany. Tu będą znowu jakieś łamigłówki porąbane. Ja to sobie chyba zostawię na następny raz. Chyba na pewno. <laughs> Be safe while using your grab packs. No tu mogę się też złapać. Kurde, dajcie mi zieloną kasetę, no. Tu energię mogę przenieść. Ja pierdzielę, ej, serio. Dobra, słuchajcie, zobaczymy się w następnym odcinku po prostu, no bo już długo gram teraz w tym odcinku w tą grę i prawda, będzie kolejny odcinek, więc spokojnie, spokojnie, nic się nie przejmujcie, będzie e, albo dzisiaj, albo, albo zaraz następnego dnia, także spokojnie, spokojnie, maratonik w dalszym ciągu trwa, może cały maraton e, na ten weekend giereczki będziecie mieli. Zobaczymy. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku z Poppy Playtime Chapter two na moim kanale już dosłownie niebawem. Tak. Do następnego, trzymajcie się i pa pa!